Reumatoidalne zapalenie stawów, rzuć palenie, a zmniejszysz ryzyko wystąpienia tej choroby. Reumatoidalne zapalenie stawów, RZS, to niezwykle groźna choroba autoimmunologiczna. Okazuje się, że rzucenie palenia może zmniejszyć ryzyko jej wystąpienia. Przynajmniej w przypadku kobiet, a to one właśnie najczęściej na RZS chorują. Może więc warto także z tego powodu zrezygnować z dymka. Choroba najczęściej ujawnia się między 30 a 50 rokiem życia. Kobiety chorują 3 razy częściej niż mężczyźni. To najczęściej rozpoznawana choroba zapalna stawów. Ryzyko wzrasta u palaczy oraz osób, u których w rodzinie ktoś już chorował. W Polsce choruje na RZS około 400 tysięcy osób. Zofia Guła i Mariusz Korkosz podkreślają w artykule zamieszczonym na łamach Medycyny Praktycznej, nieleczona choroba prowadzi najczęściej do zniszczenia stawów i ciężkiej niesprawności, a także do uszkodzenia wielu narządów i przedwczesnego zgonu. Wczesne zastosowanie skutecznego leczenia hamuje postęp choroby, zapobiega jej powikłaniom i umożliwia normalne funkcjonowanie. Objawy reumatoidalnego zapalenia stawów. Ogólne osłabienie, stan podgorączkowy, brak apetytu, bóle mięśni, poranna sztywność stawów, bolesne obrzęki stawów. Kryterium rozpoznania jest wyraźny obrzęk przynajmniej jednego stawu, którego nie można wyjaśnić inną chorobą. Prawdopodobieństwo rozpoznania RZS-u wzrasta wraz z liczbą zajętych małych stawów. U pacjenta z zapalną chorobą stawów obecność czynnika reumatoidalnego lub przeciwciał przeciwko cyklicznemu cytrulinowanemu peptydowi, albo podwyższony poziom białka C reaktywnego lub OB sugerują rozpoznanie RZS. RZS, co wywołuje. Choć przyczyny RZS nie są do końca znane, podejrzewa się, że jednym z ważnych czynników może być specyficzna kombinacja genów. Jednak sam czynnik genetyczny nie wywołuje choroby, a jedynie zwiększa ryzyko jej wystąpienia. Jest element, nad którym dość łatwo zapanować i tym samym zmniejszyć prawdopodobieństwo zachorowania.
Mowa tu o paleniu papierosów. Najnowsze badania przeprowadzone przez amerykańskich badaczy pod kierunkiem dr Jeffrey'a Sparksa z Brigham and Women's Hospital dowodzą, że wczesne rzucenie palenia przez kobiety znacząco zmniejsza ryzyko zachorowania na najczęstszą z postaci RZS, seropozytywną postać reumatoidalnego zapalenia stawów. Dotyczy ona 70 do 80% przypadków chorych. Cechą charakterystyczną tej postaci choroby jest obecność czynnika RF, czynnika reumatoidalnego, we krwi. Zespół dr Sparksa analizował dane zebrane w trakcie dwóch dużych amerykańskich badań kohortowych prowadzonych w latach 1976 do 2014 i 1989 do 2015. Objęły one swoim zasięgiem ponad 230 tysięcy kobiet. Informacje na temat palenia i innych zmiennych pochodziły z ankiet przeprowadzanych wśród uczestniczek co 2 lata. Z kolei dane na temat schorzeń reumatologicznych, z badań medycznych, które także były regularnie przeprowadzane. W czasie obserwacji naukowcy zidentyfikowali 1528 przypadków RZS-u. RZS, jak zapobiegać? Okazało się, że w przypadku obecnych palaczek, w porównaniu do pań, które nigdy nie paliły, ryzyko seropozytywnego RZS-u było blisko 70% większe, a wszystkich możliwych postaci tej choroby, blisko 50%. Co istotne, rzucenie palenia zmniejszało to ryzyko. U kobiet, które rzuciły palenie 30 i więcej lat temu, w porównaniu do tych, które przestały palić niedawno, mniej niż 5 lat temu, ryzyko zachorowania na seropozytywną postać choroby było o 37% mniejsze. Podsumowując wyniki swoich badań, zespół dr Sparksa stwierdził, te wyniki potwierdzają, że palenie jest znaczącym czynnikiem ryzyka dla seropozytywnego RZS-u i wykazują po raz pierwszy, że zmiana zachowania polegająca na długotrwałym niepaleniu może opóźnić lub nawet zapobiec tej chorobie.
Modyfikacja stylu życia ma więc kluczowe znaczenie dla tej choroby, przynajmniej jeśli chodzi o kobiety. RZS. Jak żyć? Leczenie farmakologiczne jest konieczne. Tymczasem, jak podaje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Młodych z Zapalnymi Chorobami Tkanki Łącznej Trzymajmy się Razem, ponad połowa chorych nie przestrzega zaleceń lekarskich. Każdą zmianę dawki leków czy ich odstawienie trzeba ustalić z lekarzem. Warto zadbać o wsparcie bliskich czy specjalistów. Choroba powoduje ból i utrudnia poruszanie się, a chorzy często doświadczają stanów depresyjnych. Warto w takim przypadku skorzystać z pomocy psychologa czy psychiatry. Ponadto osoby cierpiące na RZS powinny pamiętać o zapewnieniu sobie możliwości odpoczynku w ciągu dnia. Czasami krótka drzemka przynosi ulgę bolącym stawom i pozwala odzyskać energię. Eksperci zalecają też ruch, o ile istnieje taka możliwość, wystarczą spacery, jazda rowerem, pilates, nordic walking, pływanie czy inne ćwiczenia w wodzie. Generalna zasada jest taka, jak dla sercowców. 3 razy 30 razy 130, czyli 3 razy w tygodniu, przez 30 minut. Z częstością skurczów serca 130 na minutę, normalne tętno to około 70 na minutę. Aktywność fizyczną zapobiega bowiem niekorzystnym zmianom w stawach, a czasami nawet je odwraca. Jednak, jeśli bolesność stawów jest duża, takie działania najlepiej skonsultować z lekarzem. Z powodu bólu warto też poszukać pomocy w poradni leczenia bólu, jest ich coraz więcej w Polsce i wiele z nich ma kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia. Anna Piotrowska, Zdrowie, PAP, PL.